W ramach tej modernizacji linii kolejowych przebudowujemy setki stacji. Już w tej chwili wybudowaliśmy ponad 130 nowych peronów. W ramach tej dostępności przy modernizacji linii kolejowych to warto o tym powiedzieć, że wszystkie dojścia do peronów są przygotowane dla osób również o ograniczonej możliwości poruszania się, wyposażone w windy, pochylnie. W wielu miejscowościach, gdzie nawet pierwotnie to było niezałożone w dokumentacjach projektowych, robimy korekty, budujemy dodatkowe przejścia dla pieszych, budujemy dodatkowe wiadukty. To wszystko oczywiście ma jeden podstawowy cel, żeby linia kolejowa, która jest modernizowana, budowana, nie dzieliła miejscowości na pół, a wręcz ją łączyła. Przykładem, jako powiem, że jesteśmy na etapie projektowania odcinka Otwock-Warszawa. Pierwotne założenia mówiły o tym, że będzie kilka przejść podziemnych. My w tej chwili w ramach korekty, w ramach projektowania budujemy 11 dodatkowych przejść podziemnych. Będziemy budowali, bo projektujemy w tej chwili.
W rozkładzie jazdy 2015-2016 pociągi Intercity zatrzymywały się na 334 stacjach. Przyszły rozkład 2019-2020 planujemy, że tych stacji będzie ponad 400. Jest to dobitny przykład, jak staramy się udostępnić ludziom nasze usługi, czyli usługi szybkiego, bezpiecznego i punktualnego transportu naszym taborem. Wraz z rozwojem sieci mamy możliwość zwiększania naszego potencjału przewozowego. Sondujemy nowe miejsca, takie miejsca, które naszym zdaniem mają potencjał, dzięki czemu ta nasza sieć połączeń jest coraz bogatsza i co się wiąże oczywiście też ze wzrostem pasażerów, ponieważ u nas z roku na rok tych pasażerów jest więcej. Liczba przekroczyła w ciągu roku już 40 milionów. Staramy się wychodzić również do pasażerów niepełnosprawnych. Jesteśmy partnerem Programu Dostępność Plus kolejowego, gdzie zwracamy szczególną uwagę dla pasażerów z niepełnosprawnością umysłową, taką fizyczną. Staramy się, żeby mogli oni w miarę komfortowo i samodzielnie podróżować, chociaż asystentów oczywiście też mamy, którzy są dla nich przeznaczeni. Jesteśmy liderem projektu Wspólny Bilet. Aktualnie poza PKP Intercity mamy tam przewoźników samorządowych, mamy przewozy regionalne, chociaż nie ukrywam, że w przyszłości naszym celem jest to, żeby włączyć do tego programu zarówno przewoźników autobusowych, jak również przewoźników takich jak WK Warszawska Kolej Dojazdowa czy ZTM Warszawski.
Dostępność w naszym charakterze działania ma dość specyficzne znaczenie. Otóż ja rozumiem tą dostępność komunikacyjną poprzez budowanie szerokiej oferty logistycznej dla tego końcowego odbiorcy. Do tego celu potrzeba spełnić kilka warunków. No, musimy mieć doskonale zorganizowaną sieć terminali kontenerowych, nie tylko terminali logistycznych, nad czym pracujemy zresztą wspólnie z PKP SA. Spójny system zarządzania tymi terminalami. Tutaj również pewne działania poczyniliśmy. Chcemy stworzyć jeden podmiot, który będzie zarządzał tymi terminalami według wspólnych standardów, wspólnym systemem. Klient nie będzie zaskakiwany jakimiś rozwiązaniami indywidualnymi dla poszczególnych terminali. No i wreszcie musimy sprawnie realizować te przewozy pomiędzy tymi terminalami.
W tej chwili w spółce PKP Telkol trwa taki pilotażowy projekt, który polega na tym, że osoba teraz z niepełnosprawnością ruchową, być może będziemy to też realizować w przyszłości na kolejne niepełnosprawności, po przyjeździe na dworzec otrzymuje aplikację, w której widzi ścieżkę dojścia do najbliższej windy dla niepełnosprawnych, widzi ścieżkę do pochylni, widzi, gdzie jest najbliższy postój taksówek, widzi, gdzie są perony, które umożliwiają tej osobie niesprawnej ruchowo dojazd na wózku inwalidzkim.
Ale ja dostępność komunikacyjną postrzegam co najmniej w trzech wymiarach. Pierwszy wymiar to jest infrastruktury technicznej. Infrastruktury technicznej. Mianowicie i spełnienia przez tą infrastrukturę co najmniej pięciu ważnych funkcji. Między innymi funkcji integracyjnej związanej z integracją regionów, tworzeniem więzi społecznych, funkcji akceleracyjnej, pobudzania rozwoju. Jest wiele jeszcze innych funkcji, transportowa, usługowa, lokalizacyjna, bo to jest ważna. To jest pierwszy wymiar i tutaj można powiedzieć, że program, który inicjuje pan minister, program Kolej Plus, to właśnie zmierza ku temu, żeby wytworzyć nowe ciągi. Drugi wymiar to jest wymiar multimodalności.
Mianowicie, niestety, ale kolej też nie będzie wszędzie. Mianowicie są małe miejscowości, w związku z tym trzeba utworzyć rodzaj transportu multimodalnego, w którym pierwsza i ostatnia mila zostanie właśnie zaspokojona w dojeździe do małej stacji, małego przystanku poprzez nowoczesne produkty innowacyjne, bike sharing, car sharing i skutery na przykład, czy skutery elektryczne. To są wszystko te elementy bardzo, bardzo ważne.
Dostępność do środków transportowych to jest tak naprawdę inwestycja w rozwój gospodarczy. Osadzenie w zakresie przewozów pasażerskich, można powiedzieć, mamy na dwóch polach w tej chwili realizujemy, bo jedno to jest Kolej Plus, gdzie lada moment rząd, taką mam nadzieję, przyjmie ustawę osadzającą formalno-prawnie te przedsięwzięcia, a potem przedstawimy program w tym zakresie do realizacji, który ma na celu właśnie przywracanie linii połączeń kolejowych tam, gdzie zostały one zlikwidowane, albo tam, gdzie ich brakuje i widać z siatki, że byłoby bardzo dobrze je wykonać. I oczywiście tutaj będzie niezbędna współpraca z samorządem gminnym, powiatowym i tym regionalnym, ze względu na to, że musimy mieć gwarancję, że taka linia będzie po prostu wykorzystana z punktu widzenia przewozów, a organizatorem transportu zbiorowego regionalnego jest marszałek województwa, stąd tutaj ta kluczowa rola i bardzo ważna, bardzo ważna w tym zakresie.